Klub badmintona Badminton Academy Hawel funkcjonuje w Centrum Tenisowym Arena, Reymonta trzydzieści pięć. Treningi są skierowane zarówno do dorosłych, jak i dzieci.
A skąd ten pomysł? Dlaczego akurat Poznań i dlaczego akurat badminton?
Całkiem przypadkowo. Zatrzymaliśmy się tutaj po drodze i postanowiliśmy tu zostać. I tak zaczęła się nasza przygoda i przygoda poznańskiego badmintona. A badminton dlatego, że jesteśmy badmintonicami. Na początku w ogóle tu badminton nie istniał w Poznaniu, a więc wszystko zainicjowaliśmy i z miesiąca na miesiąc przychodziło coraz więcej osób. Teraz Akademia liczy około dwieście osób, zarówno dorosłych, jak i dzieci. Badminton Akademii Hawel zachęca wszystkich, zarówno dorosłych, jak i dzieci.
A takie treningi z jakich jednostek, z jakich etapów się one składają? Czy osoba, która dopiero zaczyna swoją przygodę z badmintonem, również tutaj może się rozwinąć?
Tak, mamy zajęcia również dla początkujących. Są zajęcia skierowane również dla osób i starszych. Mogą przyjść do nas i tutaj zacząć swoją przygodę ze sportem. Mamy zajęcia grupowe, jak i indywidualne. Jednostka treningowa trwa sześćdziesiąt minut, zarówno w zajęciach indywidualnych, jak i grupowych. Zajęcia indywidualne cechują się tym, że szybciej można nabrać pewnych dobrych nawyków i jest atencja wtedy tylko na jedną osobę, a więc szybciej się uczy.
A jeżeli chodzi o badminton, to co jest najważniejsze? Jakie tutaj elementy powinien zawodnik, zawodniczka opanować?
Głównym elementem jest technika. Jakość uderzeń, żeby cały czas ją poprawiać, żeby była z każdym następnym razem coraz lepsza, jak i zarówno praca nóg, szybkość, kondycja. Głównym elementem jest nagrywanie dużej ilości lotek. Przy tym ćwiczy się zarówno start do lotki, robienie naskoku i szybcie, szybkie odejście, jak i kondycję. I przy tym można również poćwiczyć technikę, dobrze prowadząc rakietkę.
W ogóle badminton jakim jest rodzajem sportu? Czy tutaj jest ważna wytrzymałość, szybkość?
Te dwa elementy. Wytrzymałość, szybkość i technika.
I zawodnicy w czym mają największe problemy, jeśli chodzi o badminton?
Na początku jest to technika. Dobry uchwyt rakietki i dobre prowadzenie rakiety do lotki.
Badminton Academy Hawel funkcjonuje już kilka lat. W którym obecnie miejscu, w którym momencie się znajduje?
Mam nadzieję, że dalej na początku. Z miesiąca, nawet nie z miesiąca, z dnia na dzień idziemy dalej, się rozwijamy. Nie chcemy zostać w jednym miejscu. Po prostu coraz więcej ludzi, mam nadzieję, będzie przychodziło do nas.
Akademia przede wszystkim jakie sobie cele stawia?
Wychować jak najlepszych młodych adeptów badmintona, żeby zdobywali najwyższe laury na, na polskich arenach, również na międzynarodowych i żeby jak największa ilość osób uczęszczała do naszej akademii.
Badminton Academy Hawel to nie jedynie ciężkie treningi, doskonalenie swoich umiejętności, ale zawodnicy, którzy trenują w tym klubie, również mogą sprawdzać swoje umiejętności. W jaki sposób mogą to robić?
Zawodnicy mogą uczestniczyć w turniejach, które są organizowane w Centrum Tenisowym Arena mniej więcej co dwa miesiące bądź raz w miesiącu oraz teraz startuje liga, do której się jeszcze można zapisać.
A jeżeli chodzi o zmagania na poziomie takim trochę dalszym niż Poznań, czy również bierzecie udział w turniejach w całej Polsce?
Powiem tak, w całej Polsce są organizowane turnieje amatorskie, jak i zawodowe, więc kto jaki poziom reprezentuje, może się śmiało zapisywać i jechać.
W swoim życiu generalnie uprawiam różne sporty. Gram w tenisa, gram w badmintona. Jak przyszedłem grać w badmintona, to mi się wydawało, że co to jest takie malutkie boisko? Pikuś. Natomiast muszę powiedzieć, że po pierwszej grze byłem tak wykończony, tak wycieńczony, że no po prostu niesamowicie szybki sport, yy, dający dużo satysfakcji. Ja lubię ruch, ja lubię właśnie szybką zmianę. Niestety samochodem też szybko jeżdżę. Także badminton jest jakby tym odpowiednikiem, gdzie można bezpiecznie wyżyć się grając szybko. Naprawdę bardzo szybka gra.
A jaki sobie pan cel stawia, przychodząc na każdy trening?
Wie pan co, no być coraz lepszym.
Każdy trening, każdy taki mecz, wychodzenie na kort jest tylko zabawą, czy czasami tutaj też taka rywalizacja, chęć zwycięstwa wkrada się?
No w ogóle nie ma o czym mówić. No. <laughs> nie, nie, nie ma, nie ma takiej opcji, żeby wychodzić i grać sobie zupełnie na, na luzie. Za każdym razem, w każdym jednym meczu jest, jest ta chęć właśnie e, zwycięstwa, chęci e, wspięcia się jakby o kort wyżej, tak? Bo tak troszkę tu na treningach też mamy, że powiedzmy jesteśmy w grupie, jest grupa trochę lepsza, trochę gorsza. Jak ktoś wygrywa tą jedną grupę, przechodzi na lepszy kort, także no w ogóle nie ma o czym mówić. Oczywiście, że pęd ku zwycięstwu jest cały czas.
Nie jest to jakoś super kosztowny sport, tak? Wynajęcie kortu nie jest, nie jest kosztowne, sprzęt też nie jest jakiś super drogi, więc no po prostu można tanio pograć, można się fajnie poruszać, podoskonalić swoje umiejętności. No, coś, co, co z podwórka znamy, można to przełożyć w łatwy sposób na zupełnie inny poziom, poziom, który naprawdę daje olbrzymią satysfakcję.
Wybrałem badminton dlatego, że nie szło mi w tenisa. Mój ojciec jest bardzo zapalonym tenisistą i chciał od małego, żebym ja również w to grał. Natomiast nie szło mi najlepiej. Zacząłem grać w badmintona właśnie tutaj na arenie. Potem zobaczyłem, że są treningi, dołączyłem, bardzo mi się spodobało.
Co tobie w tym momencie badminton daje? Czym dla ciebie badminton tak naprawdę jest?
Przede wszystkim sposobem na ruszanie się, trochę mało mam ruchu, jak jestem studentem poza bieganiem na tramwaje, więc przede wszystkim ruch, ale też pasja, wielka radość samej gry.
Co tobie treningi akurat w tej akademii dają?
Zdecydowanie całą technikę gry. Tutaj nauczyłem się, jak poruszać się po korcie, właściwie stawiać kroki. Nawet jak trzymać rakietę, bo wcześniej robiłem to dość tak no, nieporadnie. Całą tej, też strategię gry, jak się poruszać, gdzie uderzać, patrzeć na ruchy przeciwnika. Wszystkie faktyczne techniki.
A na początku twojej przygody z badmintonem, co sprawiało tobie największą trudność?
Backhand. Zdecydowanie uderzenia z backhandu, wygięcie łokcia do góry, ustawianie się do tego, bo to potworny ciężar. Teraz jest już lepiej, aczkolwiek no nie powiedziałbym, że jest idealny, ale jest dużo lepiej.
Dojść do takiego poziomu, gdzie jednak jest dużo wymian, coś się dzieje na korcie, jednak wymaga czasu i poświęcenia, tak?
Zdecydowanie, żeby działo się tak widowiskowo, jak widzimy to na zawodach sportowych, zdecydowanie. Natomiast y, nie jest to aż tak trudny sport, żeby kiedy wejdzie dwóch ludzi nowych do dyscypliny, nic nie działo się na korcie, bo przebić jesteś lotkę zawsze w stanie na drugą stronę, tylko tempo gry jest znacznie niższe. Ale gra jest możliwa na każdym poziomie. Świetny sport. Wymaga bardzo dużo ruchu, nie jest tak, jest prosty do gry, natomiast bardzo ciężki do y, opanowania w, na, w formie mistrzowskiej. Zdecydowanie warto spróbować. Dla każdego, kto jeszcze nie próbował, warto.
Czego możemy życzyć tej akademii? Napływu nowych ludzi, większego może zainteresowania społeczności poznańskiej?
Jednego i drugiego.
W takim razie co badminton może dać?
Na pewno przygotowanie fizyczne, kondycja, szybkość i dobra zabawa.